Dzień dobry YouTube. Witajcie w kolejnym tygodniu mojej redukcji i kolejne aktualizacje dzisiaj do Was. Co się zmienia ten tydzień? Ano, podnoszę cardio z 7x45 na 7x50 minut. Kaloryczność zostaje zupełnie bez zmian, czyli dalej będą to dwa dni wysokie, 4 dni średnie i jeden dzień niski, bardzo niski, bo 0 węglowodanów. Także to się nie zmienia. Yohimbina wzrasta o 5 mg, czyli z 15 na 20 mg. I w zasadzie, jeżeli chodzi o takie zmiany większe, to by było na tyle. Co do mojego ładowania tego dwutygodniowego. Jakiś czas temu ktoś pytał, dlaczego ładowanie tylko w jeden dzień. W filmie oczywiście to uwzględniłem i powiedziałem, że nie jest to żaden zabieg, który ma windować w jakiś sposób leptynę, czy też działać prometabolicznie. Natomiast jest to taki zabieg, który ma podnosić ogólną kaloryczność diety tygodniowo, a niemniej jakby inaczej, wypełnić mnie w ten dzień ładowania, dać mi trochę boostu energii na treningi na kolejny tydzień, ale jednocześnie przy zachowaniu tego bardzo dużego deficytu w pozostałe dni, dzięki czemu jestem w stanie dogrzebać się, że tak powiem, do takiej bardziej opornej tkanki tłuszczowej i spalić jej przez ten czas nieco więcej, przynajmniej taki jest zamysł. Niemniej jednak teraz wprowadziłem 2 dni takiego mocniejszego ładowania i sprawdziło się to bardzo, bardzo dobrze, bowiem moja waga spadła dość mocno, bo tak jak w przeddzień ładowania, czyli po dniu całym treningowym i później niskim miałem 106,7, przepraszam, 106,4 kilo na rano w dzień niski, czyli to był w piątek. Tak w sobotę po ładowaniu było to już 105,5 kg, a następnie waga spadła mi w poniedziałek aż do 104,7 kg, czyli najniższe moje ważenie na tej redukcji. Średnia waga na ten tydzień wykaże pewnie około prawie 1,5 kg niższej niż z tygodni poprzednich, co jest też dość dużym dla mnie skokiem. Forma zresztą dość mocno się wyostrzyła, co możecie zobaczyć w tym momencie na ekranie. No i moja waga utrzymuje się na ten tydzień w granicach 105 kg i to jest taka moja nowa waga. Cały ten tydzień oczywiście lecą znowu dni średnich węglowodanów, zatem ta forma się poprawia, przy czym w te dni średnich i niskich węglowodanów zazwyczaj łapię więcej wody, ponieważ mam dni treningowe, mam dni ciężkie, natomiast tych węglowodanów jest zdecydowanie mniej, żeby tą regenerację napędzać. Ale oczywiście ja się z tym kompletnie godzę i tak to ma wyglądać. W dniu poprzednim, w tygodniu poprzednim, przepraszam, zrobiłem też 3 dni zupełnie bez treningu, o czym jakby nie wspomniałem wcześniej.
Ale myślę, że jest to dosyć istotne. No i te 3 dni jakby były dniami nietreningowymi, zatem były dniami niskimi, ale ta waga nie spadała w te dni niskie absolutnie, mimo tego, że miałem 3 dni zupełnie bez węglowodanów. No ale ta waga, jak widzieliście, później zachowała się tak, że po właśnie 2 dniach ładowania spadła dosyć mocno. Te 3 dni regeneracji były mi naprawdę bardzo potrzebne, dlatego że już widziałem, że sen podupada, już widziałem, że regeneracyjnie nie domagam, już widziałem, że w ogóle nie mam apetytu. Zresztą ogólnie teraz na tym okresie, mimo tego, że jem coraz mniej, to naprawdę tego apetytu jakiegoś super mocno wywindowanego nie mam. Niemniej jednak no już zaczynało się robić naprawdę grubo, więc zareagowałem odpowiednio wcześniej, mam nadzieję, i te 3 dni resta naprawdę zrobiły robotę. I będę takie rzeczy robił na bieżąco, patrząc na to, jakby jak moje ciało wygląda, ile trzymam wody i jak się czuję, ponieważ ja Wam tu przedstawiam oczywiście na cały tydzień do przodu zamysł, który mam na dany tydzień. Natomiast kto coś ze mną pracuje, to wie, że jakby raporty są dość częste i wyciągamy wnioski z tego, co widzimy, i u siebie robię zupełnie tak samo, czyli jeżeli widzę, że ta sylwetka podupada, jeżeli widzę, że ta waga stoi cały czas, jeżeli widzę, że łapie wody, jeżeli widzę, że pogarsza się stan snu, co też pokazuje mi moja aplikacja, bo ten Oura Ring naprawdę robi bardzo fajną robotę pod tym względem, no to też staram się reagować i nie czekać, żeby nie wykopać sobie zbyt dużego dołka i później nie mieć możliwości się z niego wygrzebać. Więc tak to wygląda. Na ten tydzień nie zapowiadają się żadne większe zmiany. W następnym tygodniu już pomyślałem nad nieco mocniejszymi zmianami, ale o tym powiem Wam w przyszłym tygodniu. A teraz zapraszam Was na urywki z mojego treningu pleców, przy czym włączam się teraz na voice over ze względu na to, żeby była troszeczkę lepsza jakość dźwięku, a my widzimy się w następnym odcinku. Dobra, zaczynamy oczywiście trening od łydki. Łydkę, jak pamiętacie, wykonuję sobie zawsze w 3 seriach roboczych, przy czym ostatnia seria jest serią z podwójnym dropsetem. Po tym podwójnym dropsecie wstaję jeszcze i dobijam maksa na pełnym rozciągnięciu z ciężarem własnego ciała stojąc na rogu maszyny. Następnie robię maksa na samym wspięciu palca, czyli odkładam piętę na ziemię i wstaję z ziemi do momentu, aż nie będę w stanie podnieść pięty do góry. Tak wygląda moja łydka, jeżeli chodzi o ten okres. Staram się ją mocno, mocno katować ze względu na to, że łydkę wykonuję tak naprawdę 3 razy w tygodniu, czyli jest to tak naprawdę 12 serii roboczych, ale wykonanych z podwójnym jakby tutaj rest pauzem i z dropsetami oraz z innymi formami intensyfikacji, dlatego też myślę, że jest to w zupełności wystarczająca objętość do tego, żeby te łydki cały czas stymulować, cały czas utrzymywać, no i przede wszystkim do tego, żeby generować też jak największy deficyt energetyczny. Ja to specjalnie troszeczkę przyspieszyłem, bo wiadomo, że łydka to jest rzecz dosyć nudna. Nie nagrałem całej łydki, ponieważ też ktoś tam po drodze zwalił mi aparat, który stał, także musicie mi wybaczyć. Starałem się jak mogłem. No i generalnie tak wygląda kwestia łydki, czyli tutaj są trzy serie, w ostatniej podwójny dropset i w ostatniej po podwójnym dropsecie jeszcze dwie formy intensyfikacji. Następnie przechodzę sobie na tak zwany rack chin. Tutaj mam trzy serie rack china, przy czym zawsze wykonuję pierwszą serię z największym ciężarem, wykonuję tyle powtórzeń, ile jestem w stanie wykonać na maksa. Następnie, co zaraz zobaczycie, jeżeli nie będę już w stanie się podnieść, zrzucam ciężar, który mam na biodrach i wykonuję na maksa z ciężarem własnego ciała. I tak robię kolejno z trzema kolejnymi seriami, celując w przedział powtórzeń około 8 do 10 powtórzeń w pierwszej serii. Kolejnym ćwiczeniem jest wiosłowanie na suwnicy Smitha w opadzie tułowia. Tutaj mam jedynie dwie serie, jedną taką cięższą, którą staram się wykonać na maksa. Tutaj nawet troszeczkę pozwalam sobie na to, żeby szarpnąć, żeby ten ruch był taki mocno zaakcentować górę pleców i dziś przerobić sobie też troszeczkę tego prostownika, ale jak widzicie, nie pochylam się zbyt mocno, bo targetuję właśnie górę pleców. Pierwsza seria celowana jest między 8 a 10 powtórzeń, druga seria między 12 a 15 i w tej drugiej serii w związku z tym ściągam dość dużo, bo tutaj mam 140 kg, to w drugiej będę miał tylko 120 kg. Ćwiczenie numer 3 jest to 3 serie wiosłowania właśnie takiego, można powiedzieć, foczego w oparciu klatki piersiowej hantelkami. I tutaj również zakres powtórzeń między 8 a 12, nawet bym powiedział. Przy czym nie ma tu żadnej formy intensyfikacji, już jest to ściśle 3 serie, które robię po prostu do maksymalnego upadku. Z każdej serii ściągam odrobinę ciężaru, tak żeby zmieścić się w zakres powtórzeń, no i generalnie tak, żeby maksymalnie zmęczyć tą górę pleców. Po tym ćwiczeniu przechodzę na Meadow Rows, czyli na wiosłowanie półsztangą z taką, można powiedzieć, alternatywą, którą wykonywał właśnie John Meadows i po nim to ćwiczenie zyskało tą oto nazwę. Sam John uważał, że to było ćwiczenie, które tak naprawdę sprawiło, że jego plecy ruszyły, ponieważ Meadows miał bardzo duże problemy z tym, żeby te plecy rozbudować, a to ćwiczenie pozwoliło mu je wyizolować na tyle, że uważał właśnie to ćwiczenie jako złoty środek na rozbudowę swoich pleców. Tutaj dwie serie, przy czym w pierwszej serii celuję między 8 a 10 powtórzeń po prostu w prostej serii zwykłej do upadku, a w drugiej serii celuję w nieco wyższy zakres powtórzeń, czyli zakres w granicach 10 do 12 powtórzeń, ale z jedną serią rest pauzową, czyli robię maksa, odkładam na 10 wdechów, czyli jakieś 15 sekund pewnie, robię ponownie maksa, znów odkładam na około 15 sekund i znowu dochodzę do upadku mięśniowego, czyli są 3 punkty upadku jednym ciężarem.
Po tym przechodzę już tylko na, jak widzicie, wyprosty na, można powiedzieć, ławeczce rzymskiej, przy czym ja nie używam ławeczki rzymskiej, ale używam właśnie takiego setupu, jak widzicie tutaj, tylko po to, aby wyłączyć całkowicie tył uda i włączyć maksymalnie prostowniki grzbietu do pracy. Jak widzicie, prostuję się i zginam tylko w kręgosłupie i to warunkuje mi właśnie, że wyłączona jest ta tylna taśma od dołu nogi, czyli cały mięsień kulszowo-goleniowy, cały pośladek, a pracuje tylko i wyłącznie prostownik grzbietu i tutaj staram się nie szarpać, staram się napinać, kontrolować właśnie napięcie. Jedna seria, podwójny dropset, bo jak widzicie właśnie wypuściłem jedną hantelkę i wykonuję maksymalnie upadek mięśniowy z jedną hantelką i później jeszcze wyrzucę całkowicie hantelkę i dobiję już całkowicie do maksymalnej odcinki, tak żebym nie był w stanie fizycznie się podnieść za pomocą prostownika. I to jest jedna seria, która jest w zupełności wystarczająca, ponieważ w tym tygodniu będę robił jeszcze martwe ciągi, w których też będzie prostownik pracował, stąd też nie ma zbyt wiele pracy na prostownik bezpośrednio. Miałem wcześniej wiosłowanie również na Smithie, które też gdzieś tam prostownik przepracowywało, więc w zupełności wystarczy. Następnie przechodzę na uginanie na maszynie na biceps. Tutaj 3 serie, wszystkie w granicach 10 do 12 powtórzeń, przy czym w ostatniej serii mamy podwójny dropset. I to jest tak naprawdę jedno ćwiczenie na biceps takie główne. Te ramiona mam, myślę, na tyle dobre już teraz, że nie muszę jakoś mocno ich katować, więc utrzymaniowo i w kwestii palenia kalorii zostawiam dużą formę intensyfikacji i dużą objętość, ale nie kombinuję za bardzo, jeżeli chodzi o kwestię jakiejś tam objętości w ćwiczeniach. Kolejnym ćwiczeniem jest oczywiście to, jak widzicie, uginanie nachwytem, po to, żeby ten ramienny, promieniowy mięsień mocno przepracować. Dość takie ćwiczenie, które rzadko się już widuje, żeby ktoś wykonywał. Myślę, że jest dość istotne, żeby te ramiona były rzeczywiście pełne i były kompletne, więc ja wykonuję w 3 seriach w granicach 12-15 powtórzeń. W ostatniej serii podwójny dropset, tak żeby tylko nabudować jak najwięcej objętości w te ramiona. No i tyle w zasadzie. Na koniec oczywiście robię brzuch. Brzuch wykonuję w 3 seriach roboczych. Zawsze robię po prostu 3 serie na maksa, ile tylko dam radę zrobić. Na koniec po takim brzuchu wykonuję jedną serię klasycznego planka, tak bezpośrednio, czyli po ostatniej serii zakończenia brzuchu wchodzę do planka jeden raz na maksa na palcach i jak nie dam rady już na palcach, przechodzę na kolana, trzymam tak długo na kolanach, ile dam rady utrzymać i to w zasadzie koniec. Po takim treningu wchodzę sobie już tylko na 10 minut schodów i zbieram się do domu, żeby się regenerować.
Jeżeli ktoś dotarł do tego momentu, zachęcam Was oczywiście do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania, szerowania kanału dalej. Zachęcam Was oczywiście do używania moich kodów, ponieważ każde użycie takiego kodziku gdzieś tam sprawia, że mi też jakieś eciepecie wpadają, a to też jest kwestia, która pomaga mi się rozwijać, nie tylko jeżeli chodzi o kwestie sylwetkowe i kulturystyczne, ale również jeżeli chodzi o kwestie kanału, ponieważ są takie ambicje, żeby w niego inwestować i żeby go rozwijać coraz, coraz mocniej. Mam nadzieję, że zostanie to również przez Was docenione. Dziękuję bardzo. Widzę, że cały czas odzew jest naprawdę pozytywny, co mnie również napędza. Także chciałem Wam z tego miejsca bardzo mocno podziękować. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, to zachęcić do subskrypcji i widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się.